Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Wieczorowa pora, jak nagrywam tego vloga i w tym właśnie dniu chciałem do Was pomówić o tym, jak, uwaga, Helmut został znieważony, jak Helmut został upokorzony. Przez kogo? Przez kibiców polskiej reprezentacji kopaczy, to znaczy polskiej reprezentacji piłki nożnej. Co się wydarzyło na meczu, co skandowali kibice i jaki wywiesili transparent, to będzie o tym w dzisiejszym vlogu, na który serdecznie Was zapraszam. Tutaj sobie siądę na ławce, będzie mi trochę lepiej do Was rozmawiać. Sytuacja miała miejsce na meczu Polska-Litwa rozegrany w Kownie i kibice polskiej reprezentacji wołali tak: Donald, Donald Matole, twój rząd obalą kibole. Jeszcze raz, Donald Matole, twój rząd obalą kibole. Skandowali kibice już przed meczem i w trakcie spotkania. Pojawiły się też wulgarne okrzyki kierowane do Donalda Helmuta, które media opisują jako obraźliwe, choć nie zawsze podają dokładną treść ze względu na cenzurę, tak mam napisane. I wywieszono też transparent na trybunach z, pod, z podobizną Helmuta oraz napisem: nie jesteś, nie byłeś i nie będziesz kibicem reprezentacji Polski. Media relacjonują, że baner często zestawiono z portretem Tuska, napis miał być wymierzony w jego obecność na meczu. Ja jeszcze gdzieś widziałem i to mi się tak rzuciło w oczy, że tam była niemiecka flaga, właśnie gdzieś chyba na czole Helmuta i, i zrobili mu <laughs> jakiegoś takiego wąsa, jak miał Adolf akwarelista. No normalnie show było na meczu. I teraz chciałem chwilę skomentować zachowanie kibiców. Ja powiem w ten sposób, że no, sytuacja się powtórzyła. To nie było pierwszy raz, kiedy kibice pokazali, co sądzą na temat Helmuta, zwanego Donaldem Tuskiem, czy też na odwrót. Ktoś by mógł tutaj powiedzieć, że stadiony są od kibicowania i nieraz słyszałem tego rodzaju argumenty i że nie powinno się mieszać właśnie tego rodzaju mm, wydarzeń sportowych z polityką, ale jak widać, kibice są to też ludzie, którzy przeżywają pewne rzeczy, którzy dają sobie po prostu wyraz Wyraz swoich emocji właśnie na stadionach i nie tylko dawali ten sprzeciw, tak jak wobec Helmuta, dawali też sprzeciw wielokrotnie na przykład na meczach, wspierając Palestynę, wolną Palestynę. Robili to hiszpańscy kibice, robili to też nasi polscy kibice na niektórych meczach. Robili kibice oprawy właśnie z państwem położonym tam, gdzie chce, żeby dać wyraz swojego niezadowolenia, jak oni nas też postrzegają. Więc było wiele takich, słuchajcie, momentów, doświadczeń właśnie, gdzie polscy kibice i nie tylko oni, właściwie można powiedzieć z każdego gdzieś zakątka świata, właśnie reagowali w taki sposób na stadionach. Powiem tak, że mnie wcale nie jest żal Helmuta, <laughs> że tak został potraktowany. Gdzieś tam czytałem właśnie jakieś też artykuły i było napisane, że on zachował kamienną twarz, że sobie nic z tego nie robił. Ale wiecie co, jak wy byście się czuli, gdyby to było o was, gdybyście wy byli w takiej sytuacji? Ja myślę, że może psychicznie w jakiś sposób Helmut jest odporny na tego rodzaju zajścia, ale tak czy inaczej nie wierzę, że nie zrobiło to na nim żadnego wrażenia, bo myślę, że na każdym człowieku by to wywołało jakieś emocje, tylko że one gdzieś musiały być tak mocno stłamszone w środku w nim, w samym Helmucie, Helmuciątku. Jejku, mówię jak jakiś psycholog na kozetce, a ja mm, siedzę tylko na ławce tutaj w parku. Ale nie wiecie, o co mi chodzi, tak? Ja myślę, że na każdym by to wywołało mniejsze czy większe emocje, tylko nie każdy może to po prostu w jakiś sposób okazywać. I myślę, że Helmut wtedy tego nie okazał, ale musiało mu to dać mm, też do myślenia, no chyba że już jest tak znieczulony i aż do szpiku takiego kości po prostu tak złym człowiekiem, że no już nic do niego nie dociera. No, można sobie to jeszcze właśnie w taki sposób tłumaczyć. Trzeba by się też zastanowić, dlaczego akurat kibice skandowali w ten sposób, czemu też wywiesili ten transparent. No, przede wszystkim wiedzieli, że Helmut jest na stadionie. Musieli mieć tą informację wcześniej, albo też ktoś tam powiedział z tych speakerów w Kownie na Litwie i po prostu mieli tego świadomość, że on tam jest obecny. Donald Tusk nie jest ulubionym raczej politykiem. To jest człowiek, który uczynił wiele złego. To jest człowiek, który rozpędzał Rozpędzał wiele protestów, kojarzy się z brutalnością polskiej policji. To jest człowiek, który też właśnie coś powiedział, już nie pamiętam, o co to chodziło, ale parę lat temu też w stronę kibiców i nie były to zbyt pozytywne słowa, dobrze, dobrze brzmiące, więc kibice sobie to zapamiętali i myślę, że też widzą i dostrzegają, co się dzieje na co dzień. Myślę, że też ta cała społeczność, ja nie chcę się tutaj tłumaczyć za wszystkich kibiców, tak, bo ja nie znam tych ludzi, tak, ciężko powiedzieć, oni mogą tam być różnie, po różnej stronie barykady politycznej. Akurat mi karetka tu musi teraz jechać. I mogą być za tą czy za tamtą opcją po prostu polityczną. Poczekajcie, bo jest za głośno. Muszę jeszcze powiedzieć o jednej takiej ważnej rzeczy, że kibiców to się tak traktuje trochę jak jakichś takich matołów, to znaczy kibice są dobrzy wtedy, jak coś się od nich wymaga, żeby coś załatwili. I nieraz jest takie straszenie kibicami. No, kibice to się z wami rozprawią. Albo e, jest taki wymóg nawet, żeby no, kibice coś zrobili, coś zmienili w Polsce, zmienili może pewne jakieś e, wydarzenia, nie wiem, przyszli na protest na przykład kibice, tak? I się wymaga, żeby kibice coś zrobili, ale od tych samych kibiców się po prostu ludzie też odcinają w momencie, jak nie wiem, kibice robią sobie ustawki albo głośno idą przez miasto i skandują hasła swoich drużyn. To wtedy kibice są źli, ale jak potrzeba kibiców, to o, wtedy, no bo kojarzeni są ze siłą, kojarzeni są z, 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 nie wiem, z, z wrzaskiem, z takimi emocjami, że ktoś się może po prostu przestraszyć ich i wtedy wymaga się właśnie od tych kibiców, tak? Także mm, ja powiem tak, że no, to jest takie też trochę zgubne myślenie co do tych ludzi, którzy chodzą na stadiony. Ja chodziłem, powiem wam, przecież na stadion na Reymonta, na Wisłę i mm, przez większość, na początku chodziłem na ten taki sektor dla zagorzałych kibiców, gdzie po meczu to trzy dni nie mogłem mówić, bo miałem tak gardło obolałe od krzyczenia na stadionie, ale nigdy, jakieś odgłosy tam, ale nigdy się po prostu nie, nie awanturowałem na stadionach czy ten, no po prostu zawsze, ja jestem z takich, no może jak to moja koleżanka Marta mówi, rebel, <laughs> ale staram się być też jakiś w miarę spokojny, no więc ja nie byłem z tych, którzy się awanturowali. Później zacząłem chodzić na sektor rodzinny, bo stwierdziłem, że tam jest fajna atmosfera, no i mi się trochę odmieniło i tam już chodziłem sobie, bo po prostu chciałem z innej perspektywy oglądać te mecze. Także no, tak to jest. Ci ludzie, którzy chodzą na te Takie sektory, tak w, jest Żyleta, popularny sektor w Warszawie kibiców Legii, czy sektor C na Wiśle w Krakowie. No to tak się uważa tych ludzi po prostu, że tam są tacy kibole, tak potocznie mówiąc, że to jest taki, nie wiem, że takie osiłki tam chodzą, albo uważa się tych ludzi, że to są takie, no wiecie, tacy napakowani ze siłowni jacyś goście, którzy, którzy po prostu akurat tam kibicują. Może, może poniekąd niektórzy tacy tam gdzieś też są, ale jest wielu normalnych ludzi, którzy chodzi po prostu, a chce się wykrzyczeć, wydrzeć na stadionie, kibicując tak jak ja wtedy chodziłem, a przecież jestem chuchro takie małe jak przecinek, jak to się mówi, mięśnie komara mam, więc, więc ja nie byłem z tych, którzy tam byli na sterydach i, i byli akurat, żeby robić jakieś burdy na <laughs> stadionie, tak? Więc no tak to jest a propos też kibiców, o których chciałem tutaj wam dzisiaj powiedzieć. Ale skończmy już ten helmutowski wątek. No został on po prostu rozdrażniony w pewnym sensie, też tak uważam, na tym stadionie, bo nie wierzę, że to też tak spłynęło po nim jak po kaczce. Musiał swoje też pomyśleć, chociaż to, co powiedziałem też wcześniej, no to też nie odwołuję tych słów, tak, że może aż tak zły do szpiku kości, że już na nim nic nie robi wrażenia, ale jednak wydaje mi się, że tak, bo wiecie, jak ileś tysięcy ludzi krzyczy jeszcze w ten sposób, jeszcze wywieszają transparent, dają swoje niezadowolenie właśnie, to, to musi to wzbudzać w człowieku jakieś emocje. No we mnie by na pewno jakieś wzbudziło i nie wiem, e, jakiego rodzaju to byłyby emocje, no na pewno nic przyjemnego, tak? Nie jestem na tyle popularną <laughs> osobą, żeby ktoś transparenty wieszał w moim, w, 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 o mnie na stadionach, więc to jeszcze nie jest <laughs> ten etap, może kiedyś. Ale tutaj relacjonując właśnie to, jak się zachowali kibice wobec Helmuta, to jak to się mówi, na, na złego nie trafiło, znaczy trafiło na złego, ale w tym sensie, że jak ja to chciałem wam powiedzieć, że krzywda mu się nie stanie, tak? Krzywda mu się nie stanie, że, że po prostu tak się zachowali ludzie wobec niego. Przerwałem na chwilę, bo się tam drze taka dziewczynka, rozprasza mnie. Ale dobra, chcę już to podsumować. No, coś świadczy po prostu też o tym, jak ludzie jednomyślnie myślą o kimś, to znaczy, że z tym kimś chyba jest coś nie tak, więc chyba coś nie tak jest z Helmutem, jeżeli niezadowolenie wyraża wiele tysięcy ludzi na stadionie, jeszcze wieszając transparent i skandując tego rodzaju hasła, więc no jest jak jest. Mnie Helmuta nie jest żal.
Ludzie powiedzieli, co myślą i tyle właściwie, no bo co tu można więcej komentować w tym dzisiejszym filmie. Wy napiszcie komentarze, co wy uważacie, czy wam jest żal Helmuciątka, czy wam nie jest żal, no bo ja już się określiłem, że mnie nie. Oprócz tego subskrybujcie ten kanał, możecie zostawiać też łapki w górę, no i udostępniać te vlogi, niech się niosą w otchłaniach YouTube'a. A ja bym chciał się doczekać jeszcze jakiegoś dnia, żeby pojechać na mecz w Krakowie, na Wisłę, bo jakoś nie jest mi to po drodze. No i być może tutaj jeszcze w Rumunii się wybiorę na jakiś mecz. Byliśmy z Aną jeszcze przed wyjazdem na Åland Island, na meczu reprezentacji Rumunii z Kanadą, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak było na tym wydarzeniu, to był mecz towarzyski, to Was zapraszam na kanał rodzinny. Ten vlog był parę tygodni temu, się pokazał, więc jeszcze we wrześniu. Więc sobie poszukajcie, no i, no i obejrzyjcie, jakie były wrażenia na Stadionie Narodowym tutaj w Rumunii. Ja jeszcze kiedyś planuję pójść na jakiś mecz piłkarski, zobaczyć, jak tu jest na Rapid, na Steaua, czy też na Dynamo Bukareszt. Zobaczymy, jak to będzie. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się zdrowo i Was pozdrawiam. A z Helmuta się śmieję. A czemu nie? <laughs> Dobrze mu tak. Helmut!